Myślę, że kluczowe trendy tak naprawdę to jest szukanie e, kanałów dotarcia do klientów i utrzymania ich, lojalizacji, dlatego że o ile część firm po pandemii wpadła w taki pęd rozwoju technologii, tak, nadrobienia długu technologicznego, to mimo wszystko w najbliższym czasie raczej będą cięcia budżetów, tak, w związku z tym, że technologia jest droga i wiadomo, że też ten time to market dla większości firm nie jest taki szybki, jakby wszyscy chcieli. Więc zakładam, że będzie pewien um, tutaj um, deficyt, tak, jeśli chodzi o, e, o rozwój i jakieś nowinki technologiczne. Natomiast e, to, co przynajmniej w naszej branży D I Y-owej będzie taką dużą wartością, no to na pewno budowanie tej bazy tych klientów, tak, i tak naprawdę lojalizowanie tych klientów, żeby mimo wszystko cały czas trzymać ich gdzieś w zasięgu, tak, i budować tą świadomość, percepcję marki, programy lojalnościowe i raczej, jeśli rozwój technologiczny, to raczej właśnie w stronę baz danych i w stronę segmentowania tych klientów po to, żeby direct marketingowo do nich docierać. Dla mnie super, bo jest to bardzo fajnie zbalansowane pomiędzy dostawcami, a pomiędzy retailerami. Jest konkret, co jest bardzo cenione na tego typu konferencjach i faktycznie dużo fajnych osób z takich branży, które bardzo mocno działają w e-comie i też jest im bardzo mocno znany efekt ROPO, w związku z tym faktycznie fajne jest to zbalansowanie tak naprawdę rozwoju technologii w e-comie versus połączenia narzędzi e, takich właśnie cyfrowych e, w kontekście offline shoppingu.